Dzisiaj troszeczkę zadebiutuję, więc też mam tremę, bo jestem dzisiaj po raz pierwszy oceniającym i zapowiadającym. Ale dziękuję, ale myślę, że brawa będą się należały Aleksandrze za chwilę. Ola wygłosi mowę z poziomu czwartego, trzecia mowa ze ścieżki strategie motywacyjne. Projekt ten związany jest z budowaniem obecności w mediach społecznościowych. Celem tego projektu jest zastosowanie swojej wiedzy na temat mediów społecznościowych w celu budowania właśnie swojej obecności, ugruntowania tej obecności i później wygłosić musi na ten temat przemówienie i podzielić się w nim swoimi spostrzeżeniami, aspektami, swoimi doświadczeniami w tym, w tym, w tymże obszarze. Mowa powinna trwać od pięciu do siedmiu minut. Tyle, jeżeli chodzi o formalności, jeżeli chodzi o teorię. Natomiast kto nam tą mowę wygłosi? Już mówiłem, Aleksandra Rzepka. Ola jest osobą, która myślę, że każdy z nas tutaj w klubie może nas czegoś nauczyć, możemy się inspirować się nawzajem. Ola jest osobą, która na pewno może nas zainspirować, jeżeli chodzi o determinację, jeżeli chodzi o upór, jeżeli chodzi i o zachowanie pogody ducha w tej sytuacji, jeszcze przy okazji. Ola jak coś robi, to jak to mówią, jak to mówi młodzież, albo grubo, albo wcale. Jak Ola biega, to nie jakieś tam przebieżki typu czterdzieści dwa kilometry maraton, tylko Ola biegnie ultramaraton. Ola jak robi prezentację, jak mowi, jak wygłasza mowę, to przygotuje prezentację, zadba też o prezencję. Ola jak jest toastmasterem wieczoru, to zadba o to, żebyśmy naprawdę, jeżeli to jest spotkanie świąteczne, poczuli świąteczną atmosferę. Czyli Ola jak coś robi, to robi to porządnie i mam nadzieję, że za chwilę się wszyscy o tym przekonamy. I nie przedłużając, Aleksandra Rzepka w mowie Droga do skutecznej obecności w mediach społecznościowych.
Dziękuję za tak piękne wprowadzenie mnie tutaj na scenę. Moi drodzy, <clears throat> dzisiaj będzie temat taki, bym powiedziała, całkiem przyjemny, ponieważ będziemy rozmawiać o mediach społecznościowych. Ja jestem przede wszystkim fanką Instagrama, ale może zacznijmy od początku, ponieważ moja przygoda z, z mediami społecznościowymi zaczęła się tak naprawdę w sumie chyba w moim dzieciństwie, bym powiedziałam. Chociaż wtedy może i rzeczywiście nie było tych mediów społecznościowych, ale zaczęłam wtedy pisać fotobloga. To była taka stronka, gdzie wrzucało się zdjęcia, pisało się różne rzeczy związane ze swoim życiem, więc od tej, od tej pory, kiedy kończyłam powiedzmy dwunasty rok życia, miałam zawsze do czynienia z mediami społecznościowymi.
I tak, moje pierwsze kroki zaczęły się tak naprawdę od pisania bloga w okolicach moich studiów, gdzie miałam trochę też czasu wolnego, <laughs> miałam też wenę, więc zaczęłam tworzyć i pisać. I zaczęłam pisać i w międzyczasie zaczęłam biegać. I skoro zaczęłam biegać, to pomyślałam sobie, że mogłabym w sumie zacząć o tym pisać. Więc moim pierwszym celem było inspirowanie innych poprzez bieganie. I tak naprawdę od tego powinno się zaczynać budowanie swoich mediów społecznościowych na znalezieniu celu i trzymaniu się tego celu. Więc moim celem było inspirowanie innych poprzez wrzucanie swoich, rzucanie swoich zdjęć, wrzucanie swoich opisów z biegów i tego typu rzeczy. I wyzwaniem tutaj, jeżeli chodzi o budowanie swojej marki, jest regularność i ich jakość. No tutaj z tym różnie, co jakby jest czymś normalnym. Kiedy się zaczyna jakby tworzyć content, to zaczyna się w pewnym momencie taka refleksja nad, nad tym, czy, czy to ma sens, czy, czy jakby do, do czego to zmierza. Ciągle tylko się tak naprawdę w, w tym wszystkim liczą lajki, nie ma w tym jakby większej głębi. Natomiast następną rzeczą jest przypomnienie sobie w, w czasie kryzysu, jaki jest twój cel. A celem jest inspirowanie innych. I właśnie to inspirowanie innych, między innymi przez bieganie, pomaga mi jakby utrzymać, powiedzmy, swoją stałą widownię i mogę z, jakby, mogę, mogę stwierdzić, że dzięki właśnie mediom społecznościowym poznałam masę cudownych ludzi na przestrzeni lat, kiedy zajęłam się pisaniem oraz wrzucaniem pewnych jakby wartości, storiesów i innych rzeczy, ponieważ miałam przyjemność wystąpić na kanale na YouTubie kilka razy. Prowadziłam podcast u pewnego tak zwanego guru, związa- gu-, takiego guru, który jest może Wam nieznany, natomiast jeśli chodzi o bieganie górskie, to, to jest to naprawdę wybitna postać. I właśnie ta osoba zainspirowała mnie do tego, by zacząć w ogóle biegać po górach, więc spotkanie się z tą osobą już było czymś dla mnie mega wielkim, a kiedy jakby stworzyliśmy razem coś, to, to było to mega. I do dzisiaj utrzymujemy kontakt z sobą i nadal się jakby rozwijamy, motywujemy w da- dalszej naszej wspólnej drodze. I właśnie korzyści zbudowania obecności siebie w, w sieci. Dzięki temu zwiększa się nasza pewność siebie. Jesteśmy dzięki temu bardziej odważni, sięgamy po więcej. Nowe znajomości i współpracę. Tak jak już wspomniałam, poznajemy ciekawych ludzi, fachowców z danej dziedziny. I właśnie tutaj jeszcze się mm, może na krok jakby cofnę, ponieważ właśnie dzięki temu nie tylko nowe znajomości, które budują naszą relację, typu ktoś nas zaprosi do podcastu, ale też przyjaźnie, przyjaźnie na lata i trzymamy się właśnie ze swoimi znajomymi, z którymi razem tworzymy różne treści. Rozwój osobisty i zawodowy. Jest to właśnie ciekawe, ponieważ dzięki temu lubię analizować i dzięki temu mogę się rozwijać dalej w analizowaniu, w sprawdzaniu swoich statystyk, tego, kto ogląda z jakich miast, tego, kto w jakim wieku, więc to są bardzo ciekawe, ciekawe dla mnie rzeczy. Oraz budowanie swojej marki. I tutaj się chciałabym na chwilę zatrzymać i wspomnieć o autentyczności, ponieważ najważniejsza w tym wszystkim jest autentyczność, czyli to, że, że jesteś sobą, a nie udajesz kogoś innego, ponieważ to po czasie i tak ludzie weryfikują, czy, czy jakby znasz się na temacie, czy, czy po prostu udajesz. I wzajemna inspiracja, dzięki temu można się nawzajem inspirować z innymi użytkownikami w sieci. I właśnie autentyczność to klucz. Dziel się prawdziwymi historiami. Tak naprawdę dzielenie się właśnie swoimi historiami, które są oparte na tobie, na, na tym, co ty przeżyłeś, przeżyłaś, jest naj, najważniejsze w tym wszystkim, ponieważ, tak jak mówiłam, bardzo często jest tak, że ludzie kreują siebie i najważniejsze to po prostu pozostać sobą.
Wspólnota pasjonatów. Nie musisz być twórcą social mediów, by tworzyć pewną sieć połączeń, ale najważniejsze jest e, znaleźć swoją grupę na Facebooku i trwać razem. Czyli podsumowanie. Inspiracja, wymiana myśli, wsparcie, budowanie marki osobistej i liczy się jakość. Dziękuję.